Witam na moim kanale. Chciałbym przedstawić mojego Rometa Ogara. Pojazd wyprodukowany w 1984 roku. Ja zakupiłem w 2015 bez silnika. Silnik pochodzi z Jawki i różnica jedyna jaka jest, zauważyłem, to osadzenie tutaj tej linki. W Rometach jest tutaj gwint do regulacji, a tutaj nie ma. Linka się kończy takim zakończeniem. Pojazd był cały rozebrany, wypiaskowany. Rama została pomalowana proszkowo, a zbiornik i błotniki polakierowane u lakiernika. Dlatego, że było kilka wgniotek, a lakier trzeba wypalać, ten proszkowy, i mogłoby to źle wpłynąć. Wszystkie śruby są nierdzewne na cały pojazd. Wszędzie. Każda jedna śrubka. Gumy na podnóżki i na kopnik założone są współczesne. Nie szukałem jakichś lepszych, zobaczymy co będzie. Koła zamawiałem przez internet. Gościu mi to zrobił na zamówienie. Piasty, obręcze i szprychy. Prawdopodobnie są to chromowane szprychy. Tak wyglądają. Tylne teleskopy moje były w złym stanie. Sprężyny, jak i te tulejki tutaj w środku wyrobione. Nie wiem, czy te się raczej nie da tego zregenerować. Udało mi się takie znaleźć w miarę dobre, z epoki. Współczesne są całkiem inne, nie podobają mi się. Ale gdyby trzeba było, to bym założył. Lagi przednie. Moje były skrzywione, nie dało się ich wyprostować. Zakupiłem gdzieś tam przez internet. Proste, zostały pochromowane. Przód działa, wszystko jest ok. Silniczek jest po remoncie. Jednak nie robiłem cylindra i tutaj szlifu czy coś. Został stary, nie było progu. Działa, działa. Jest nowy wał założony. Stary był źle złożony, nie chciało mi się z tym bawić, bo to trzeba wozić, zmarnować czasu. Założyłem współczesny. Zmienione wszystkie te łożyska, wiadomo, zimeringi i takie rzeczy, nie? Jakieś tam sprzęgło, nowe tarczki, no takie rzeczy, które się robi zazwyczaj.
Z takich współczesnych rzeczy, no to pokrowiec. Nie pasuje on idealnie, ale no takie z epoki są sporo droższe. Jakby chciał całe siedzenie czy coś, to dużo pieniędzy wołają, także nie bawiłem się w to. Na razie będzie taki, zobaczymy z czasem, może coś wymyślę. Praktycznie wszystko jest nowe. Co się dało, było w miarę w stanie, to zostawiłem. Tak na przykład nie mogłem dostać dźwigni hamulca tej, nie wiem, niedostępne są. Ta trochę była pokrzywiona, na razie ją zostawiłem. Tak samo pręt hamulca. Zakupiłem nowy, ale był jakiś krótszy, nie wiem, prawdopodobnie do motorynki. Na razie będzie ten. Jak uda mi się zdobyć lepszy albo ten dać do ocynku, to zmienię. No nie do końca mi się podoba kierownica, ten chrom nie jest idealny, ale no tak zostawiłem. Na razie może być. Jak z czasem może jakąś lepszą założę. Nieistotne to jest. Tak samo ramka lampy nie jest idealna, ale nie chciałem współczesnej zakładać. Tam może być, nie jest jakaś pognieciona, zwichrowana, poobijana, zardzewiała, może być. Z rzeczy, które jeszcze nie dopracowałem, to linka gazu. Na razie mam taką patentową, ale mam nową, tylko coś mi tutaj nie pasowało w tej manetce, w rolgazie. Jeszcze się tym pobawię kiedyś na spokojnie. Co jeszcze? Ślimaki z epoki, wiadomo, nie działają, tam chyba nie ma do tego zestawów. Zakupiłem współczesny. Linka jest nowa. Z tymi linkami to jest jakiś myk. Tutaj pasuje na kwadrat, bo jest większy i linka też ma większy, a już w liczniku jest cienki i to nie pasuje. Nie wiem, może ktoś wie, gdzie są jakieś lepsze linki do dostania. Kilka tych linek przerobiłem i to nigdy nie pasuje. Może ktoś wie, gdzie są lepsze, to da znać w komentarzu. Promecika udało się zarejestrować. Teraz można jeździć. Naklejki nowe. Tak się prezentuje. Pozdrawiam. Nara.